Cześć, witajcie na kanale Zahistoryzowani w nowym, mamy nadzieję lepszym dla wszystkich dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Z racji tego, że jest nowy rok, mamy dla Was przygotowany odcinek specjalny, odcinek wyjątkowy, odcinek z udziałem wyjątkowej osoby, który postanowiliśmy podzielić na dwie części. Historia pani Mirosławy to historia, która, której nie da się opisać w jednym odcinku. Pani Mirosława, mając dziś, dziś ponad osiemdziesiąt lat, pamięta swoje przeżycia z trzech obozów koncentracyjnych oraz niewoli w Syberii. To historia trudna, wyjątkowa, historia poruszająca i mamy nadzieję, że po, nie, po usłyszeniu tej historii będziecie ulegać refleksjom, podobnie zresztą jak my. Patronem dzisiejszego odcinka jest pracownia druku i reklam Nesonto. Pamiętajcie też, żeby zasubskrybować nasz, nasz kanał i wspierać nasze podróże za pośrednictwem Patronite'a. Firma Nesonto wykonała dla wszystkich naszych patronów pamiątkowe naklejki, ale to nie wszystkie niespodzianki, jako, jakie przygotowaliśmy dla osób, które chcą wesprzeć nas w podróży. Zapraszam do oglądania materiału. Pani Mirosławo, jak Pani pamięta drugą wojnę światową? W którym roku ona się dla Pani zaczęła?
Dla mnie się zaczęła druga wojna światowa od tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Niemcy o pierwszej godzinie w nocy, pierwsza trzynaście dokładnie, przy, przyszli samochodem i powiedzieli do mojej mamy, że ma się za dwadzieścia minut spakować, bo będziemy wywiezieni. A moja mama tego nie zrozumiała, bo nie znała niemieckiego, a on po niemiecku.
Bo Pani jest Bośniaczką, tak? Bo Pani jest z Jugosławii.
Tak, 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 tak.
Mhm.
No i poszła po sąsiada i mówi, że on zna niemiecki, niech przetłumaczy, o co chodzi, bo ona nie wie, co. Ona ma osiem dzieci, mówi, on nie wie, co, o co chce, on, gdzie ona chce wozić? A on mówi, pani, wybuchła wojna druga światowa i oni chcą państwa wywieźć do, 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 do łagrów, do obozów, czy jak tam. No i to moja mama mówi, no jak ma, jak ja się, dwadzieścia minut macie być gotowi. To moja mama, najmłodszy brat miał półtora roczku, co nie żyje już, półtora roczku. A to resztę wszystko tak, to, to kto miał, to ubrał na siebie, na, nadział i sandałki na nogi, bo to lato było, jeśli wrześniu to jeszcze było sobie ciepło.
Mhm.
No i wpakowali nas na ten samochód.
Jedziemy.
Ile pani miała lat wtedy?
Siedem.
Siedem lat.
Siedem lat.
I już pani jechała wtedy do pierwszego obozu koncentracyjnego z Jugosławii, tak?
Tak. I, te, i oni nas przywieźli do, na dworzec do Sarajewa.
Mhm.
Ja mieszkałam w Sarajewie, ale tak trochę poza, poza centrum miasta.
Mhm.
No ale oni na dworzec zawieźli nas tym samochodem, którym oni przyjechali. I potem wsadzili nas w pociąg i zawieźli nas do Wiednia. We Wiedniu tam czekało już wojsko. I popaka- popakowali nas w wojskowe samochody i wywieźli nas do Buchenwaldu. Do Buchenwaldu.
Mhm, mhm.
I tam było takie, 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 takie jakby kupa żołnierzy i oni się pytali imię, nazwisko, datę urodzenia, skąd pochodzimy. I oni wszyscy my dostali takie pieczątki na rękę, a ja dostałam, bo ja miałam siedem lat, dostałam taką tabliczkę metalową z tym napisem, imię, nazwisko, miejsce zamieszkania, gdzie mieszkam.
Mhm. A pani wiedziała w ogóle, co się dzieje wtedy?
Nie, bo tego nie siedem miałam, co my chcą, na wycieczkę pojedziemy albo co.
Mhm. Na wycieczkę pani myślała, że...
Na wycieczkę, myślałam, że to na wycieczkę jakąś, bo tyle wojska, no to nas zaprowadzą gdzieś, by nam pokazywać, bo delfiny, może rekiny, może co.
Mhm.
Nie wiem, ja się nie zdawałam sprawy, co to jest wojna.
Mhm.
Dopiero potem, jak to się zaczęło ruszać, dotarłem do mózgu, że to jest niewola. Bo tak, i w tym, i w tym Wiedniu wysłali nas do Buchenwaldu i tam tak oj, ojca mojego nie było, bo był na, w trasie jako maszynista, nie było go, mama była. To matka osobno, córki od lat piętnastu do dwudziestu osobno i dzieci mniejsze też osobno. Także rozdzielili rodziny, rozbili ją. No i, a ja wciąż tak byłam ciekawa, co, ja byłam tak ciekawa, co to się będzie działo, co, czemu oni to dzielą. Czy będziemy w karty grać, czy w co będziemy robić, czy szukanego, czy co. Ja nie zdawałam sobie w ogóle sprawy. Dopiero potem, jak na ten lager przyszedł, to partyzancie on.
On powiedział do pani po niemiecku, że jest pani partyzantem jugosłowiańskim, tak?
Tak, tak, tak.
Mimo tego, że była pani dzie- dzieckiem, no dziewczynką.
No dzieckiem byłam, ale to tak zapamiętałam, że do grobu będę to pamiętać.
Mhm.
No i tam był taki ksiądz, ja, się, ja mu to powtórzyłam. A on mówi, że ty jesteś partyzanckim psem i masz być cicho.
Bo ja byłam tak ciekawa, co oni chcą, co oni, co oni się pytają. A on mówi, Ruhe, że mam być cicho. A mówię, jakie rury, jakie rury, co to za rury?
No nie rozumiała pani po prostu.
Nie, no nie pojmowałam, do mnie to nie docierało. Dopiero potem jak dostałam tu ten Lagerführer, tym, tym szpickrutom, taką szpickrutę, jak mnie trzy razy po tyłku walnął, i a ja tak stanęłam się otworem, po co ty mnie bijesz? Co ja tobie zrobiłam? Nic ci nie zrobiłam, czemu mnie bijesz? O, on mówi, Ruhe, bo to zawsze Hund. No powtarza to. Hund, to ten Hund, co to jest ten Hund?
Pies.
A pytam się, co to jest ten pies? O nie, ja żadnym psem nie jestem. Ja jestem córką maszynisty, a nie żadnym psem. <laughs> No i tak to się zaczęła ta wojna z tymi batami.
Mm.
I tak do końca wojny stale coś obrywałam, bo byłam taka nie, niesforna, nie, nieposłuszna. Ja nie lubiłam być, ja powiem nie, to nie. Żeby mnie zabił, to powiedziałam nie. Jak on mówił, jak on przyjdzie na zebranie, na ten, na ten, jak oni to mówili, o ósmej godzinie takie, na apel, o, na ten apel, to mamy wszyscy, mówię, Heil Hitler.
Apel?
Ja mówię, o nie, o nie, w życiu nie, tego nie powiem. Wszyscy mówili, Heil Hitler, a, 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 ja, a ja mówiłem, daj Hitler, <laughs> daj, daj Hitler. I tam któryś z tych Żydów cholernych powiedział, że ja, mówi, że Hitler ma mi coś dać. A on przyszedł za ucho mnie złapał, tak pociągnął, że powie, no,
Ale to był już kapo w obozie, tak? A to w którym obozie pani była wtedy?
Mauthausen.
To już pani z, z tego y, Buchenwaldu, tak?
Do Mauthausen.
Buchenwaldu. Do Mauthausen panią przewieźli.
Tak, tak.
I tam na apelu y, pani za to, że y, nie potrafiła powiedzieć Heil Hitler, oberwała od kapo żydowskiego pochodzenia, tak?
Tak, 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 tak.
Mhm.
I, i ja w tym czasie byłam taka uparta, to on powiedział, ty jesteś verfluchter dummer Hund, że jestem przeklęty głupi pies, tak jakoś.
Mhm, mhm.
No i kazał mi zamiatać. Dał mi miotę taką dużą, ja malutka, a miota większa ode mnie i kazał mi zamiatać. No to zamiatam. No każdy zamiata, to zamiatam.
A jak pani, pa, pani pamięta ten, to, ten, ten pierwszy dzień w obozie Mauthausen?
To był taki dzień dla mnie szokowany. Ja nie wiedziałam, co się ze mną dzieje. Taka byłam rozbawiona, gdyby mi się dawało, ta, to będzie jakaś wycieczka, że to będzie jakieś żarty pokazywane, że to coś. Nigdy nie wiedziałam, to jest wojna. Ja nie wiem, co to jest wojna.
Mhm.
Przecież nikt mi nic o wojnie nie mówił. Mój ojciec ani słowa w domu nie pisnął o wojnie, chociaż na pewno wiedział, co się dzieje, ale nie powiedział nic. I ja mam taka, taka ciekawa, co to, co to się dzieje.
I wtedy już pani była bez swojej mamy, tak?
Tak.
Mhm.
Ale byłam uparta. To po matce mam. Byłam uparta, mówiłam, ja nigdy nie powiem to, co oni chcą. Nie. Nie powiem. Gdyby mi nie wiem, co zrobili, nie powiem. No i proszę pana, tak się stało, że wielu, że ja jestem taka knombrna, że tak powiem, to mnie wysłali do drugiego obozu, do Düsseldorfu.
Do jakiego? Do Düsseldorfu. Mhm.
No i tam w tym Düsseldorfie był Austriak, tym e, Lagerführerem. Austriak był, który był na froncie tam gdzieś pod Moskwą i ranny był i wrócili z powrotem i jego dali do takiego Lagerführera.
Mhm.
Ale był dobry człowiek, nie powiem, że był zły, tylko powiedział, du Kleine, mus, że ja muszę słuchać, co się do niego mówi.
Czyli tak jak chciałby panią, panią ostrzec, że, że dał pani szansę po prostu, tak?
Tak.
Żeby pani nie była...
Że ja, że ja nie mam być taka śmiała, że mam słuchać, rączki spuścić i słuchać, a ja tak, o nie, ja was słuchać nie będę, bo nie jesteście moimi rodzicami, ani moim ojcem, żeby pana słuchać.
Mhm. Masz się słuchać.
Ja tego nie zrobię. Jak tak to rozsierdziło, taki wściek, jakby złapał za, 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 za szyję, czy za koń, czy za coś, to tak mną trząsł. I po mnie kopnął, powiedział, roz, no mam iść tam do, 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 do szeregu. Poszłam, ty sobie możesz mówić, a ja i tak swoje wiem, że cię słuchać nie będę, tylko mojego taty będę słuchać, a nie ciebie.
Nie, ale nie bała się pani wtedy tak do nich, do nich pyskując?
Nie, nie.
Mhm.
No i potem ten, ten ksiądz, kto tam był, też był uwięziony, ale wszystko tłumaczył tym dzieciom, co i jak. To powiedział, ty lepiej mniej mów, bo jak już tak dużo mówić, to cię, już, to cię zabiją. Moje, zabili mojego brata, to mogą i mnie.
No właśnie, a jak to było z pani bratem?
Mój brat był lotnikiem i on uciekł do partyzantki.
Mhm.
Nie tylko on, ale dużo lotników poszło do partyzantki i tam je złapali, no i rozstrzelali ich. W Kosowie, o, w Kosowie.
Mhm.
No i proszę pana, ja powiedziałam, jak mojego brata zawsze mnie też mogą zastrzelić, ja się nie boję. Taka byłam paskudna, <laughs> miałem taki uparty charakter.
Mm.
Ale tak, tak, ale, ale ten ksiądz tam trochę kręcił też popagą, jak mógł, kręcił, nie powiedział dokładnie, jak ja to powtórzyłam.
No taki wschodni charakter.
Nie powiedział dokładnie. Tam powiedział, że ona się, brat jej zginął, ona się tak denerwuje na swojego bratu. I powiedział, że jak brat zginął, to, to jej jest przykro, ona by też tak chciała zginąć. O, mówi, ona jest za mała, żeby ją zabić. Szkoda kuli by było. No i tak później zamiatałam, zamiatałam, sprzątałam. I kiedyś ten Lagerführer przyszedł i mówi tak do mnie: ciebie musimy wywieźć do innego lagru, bo ty tutaj masz za dużo znajomości i, i jesteś już tak przygotowana do odpowiedzi i, i taka jesteś śmiała. Dlaczego ty się nie boisz? Wszyscy się boją, trzęsą się, a ty się nie boisz. Mówię, a czego mam się bać? Ja mówię, a czego ja się mam bać? Ja się nie wiem, czego ja się mam bać. Ja nie.
To ile pani, ile pani była yy, najpierw w Mauthausen, jaki okres czasu?
W Buchenwaldzie byłam rok czasu, a Düsseldorfie tylko pół roku.
A w Dusseldorfie? Mhm.
Potem do Mauthausen.
Mhm.
Mauthausen tam był, o, Mauthausen tam był Lagerführer S S-man.
Mhm.
Jak ten się mścił, to
Pamięta pani, jak on się nazywał?
e, coś na Stein,
Mhm.
a Hermann Stein tak jakoś.
Mhm.
Hermann Stein.
I pani, pani, czyli pani po Mauthausen trafiła do, przepraszam, po, po Dusseldorfie do Mauthausen, tak?
Tak.
Mhm. Jak pani pamięta zmianę obozu? Co pani tam zobaczyła?
Wa- wagon, wagonami.
Bydlęcymi. Mhm.
Wagonami, oni wszystko do wagonu pakowali i przewozili tych, którzy, bo tam jedni, to tak było, że jedni przywieźli, drugie wagony już nadchodziły, więc tych, co było za dużo, musieli gdzieś indziej przepakować, bo o, te baraki były zapełnione.
Mhm.
No i tam potem ten Lagerführer, ten Stein jakiś, nie wiem jak nazwisko, Stein, wiem, że się Stein nazywał, ale imię Henryk czy Adolf Stein, czy jakoś tak.
Mhm. Mhm.
No i on, on był taki wściekły na tych, na tych jeńców, bo jemu rodzinę też jakoś poginęła, czy bomba zabiła, czy co, nie wiem. On był taki zły. Mówię, was wszystkich wybiję do zera.
Tak powiedział?
Ani jeden nie zostanie. A ja tak krótko zła mówię, Boże, pierwszy zabiję go, a potem nas. No i tak się stało, że był jakiś, był jakiś, jak się mówi, alarm. Jak alarm, samoloty leciały, no i spadła bomba akurat tam, gdzie on, nie, tam w tym baraku, gdzie on mieszkał, bomba spadła i go zabiła. No pomyśl pan, jakie to jest ciekawe. A ja mówię, a jednak Boża pomogła, zginął.
No pani to mówi mi często, że, że Bóg pani w tych sytuacjach nigdy nie opuści.
Nigdy, nigdy i do dziś dnia nie opuszcza. Jak się zwrócę z prośbą w jakiejś sprawie, zawsze mi pomoże.
Mhm. I modliła się pani w obozie? Wierzyła pani w niego?
Tak,
Mimo tego całego zła, które pani widziała?
tak. Zawsze się modliłam, zawsze prosiłam o pomoc.
A jak pani sobie to tłumaczyła? Dlaczego tak się dzieje, będąc dzieckiem?
Bo ja tak sobie tłumaczyłam, że ludzie bardzo źle się zachowywali i nie słuchali Pana Boga. I dlatego Pan Bóg się pogniewał i wywołał wojnę.
Mhm.
I teraz musimy wszyscy cierpieć.
Mhm.
Tak sobie to po swojemu wytłumaczyłam.
A ta wiara podtrzymywała panią na duchu? Było pani łatwiej?
Tak.
Mhm.
No i potem, proszę pana, ten Lagerführer taki wściekły, jak panu powiedziałam, kazał mi wozić na toczce węgiel do baraków. Było wiaderko i to wiaderko miało białą kreskę po środku. Białą kreskę. I do tej kreski nie więcej jak gram miało być więcej. No i ja wiezam ten barak, ale to była zima, to było trzynastego grudnia. Zimno było, bardzo mroźno, zimno, śnieg. I ja nie miałam, nie miałam rękawiczek, gołe ręce, a tam leżała taka stara skarpeta. I ja chciałam sięgnąć tę skarpetę, żeby trochę tę rękę zawinąć, żeby można tę taczkę nosić. A, a ten Lagerführer nieszczęśliwy akurat szedł w jakimś kierunku i prosto na mnie wtrafił. Was masz tu hier? Co ja tu robię? A ja mu pokazuję, że w ręce, że tę skarpetę. A mi tak kopnął w biodro, że mi wybił to biodro.
Za to, że pani zrobiła sobie rękawiczkę ze skarpety, tak?
No, za tą skarpetkę. No i w ten czas ja już ledwie tam doszłam z tą, z tą, z tą taczką tam do pierwszego baraku i powiedziałam, ja już dalej nie mogę. Ja mam wybite żebro. Ro, ro, bok cały mam wybity. No to zawołali tego, tego opiekuna tam. I on przyszedł i zaprowadził mnie do, do, do tej sali dla chorych. Przebadał mnie i mówi, Ma złamane biodro, dziecko kochane. Co ja ci teraz zrobię? A ja mówię, co masz zrobić? Jesteś lekarzem, czy czym jesteś? Weterynarzem, czy czym? Weź zabandażuj mocno i, i dobra. I tak zrobił. Zabandażował mnie mocno i kazał mi leżeć. A na noc zaprowadził mnie do baraku. W baraku leżałam. Dziesięć dni. A on temu Lagerführerowi powiedział tak, że podejrzewa, że ja mam jakąś grypę i muszę leżeć. Nie powiedział, że ja mam tak, bo on był, o. No i te dziesięć dni przeleżałam, wstałam i on znowu mówi do mnie, że mam iść znowu te, zamiatać te, te, te ulice. On powiedział, schnell Arbeit, gut.
Mhm.
Jak nie, to to machen, że mnie zabije. I ten, ta, tam ta pani, która opiekowała się nami, to powiedziała, ty słuchaj, ty nie bądź tak uparta, nie bądź tak krnąbrna, tylko powiedz wszystko ja, ja. Ja, wol. Co, ja, W?
Że Niemcy lubią, jak im się przytakuje, tak?
Ja, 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 W? Ja nie jestem W. <laughs> Ja, nie, ja, ja nie jestem W. Ja, ja nie mogę mówić dada. Bo po jugosłowiańsku dada to znaczy tak, tak. I on mówi do mnie coś, mówi do mnie, ja nic, ja mówię da, da, da. Patrz, patrz tu, co ja powiedziałam, a tak tu, da, da. Pyta się tego tłumacza, co, on to, to jest Bośniaczka, mówi, ona mówi tak, tak. Nie, mama, ma, mówi, ja wol, ja nie jestem W. <laughs> Ja mówię, ja nie jestem W, ja, ja nie powiem ja wol. Bo ja wol nie jestem, a wol no to jest W. Ja, ja będę mówić. No dobra, niech ci będzie ja, ja. Ja chcę mówić, co tylko mówił, to ja, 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 ja.
Mm.
I do końca wojny tak samo mówiłam ja, ja.
Każdemu Niemcowi, tak? Którego pani spotkała.
No i jakoś tak przechodziło. Co mi kto mówi, to ja, ja, ja. <laughs> No i później wysłali nas do Łodzi, do, do Oświęcimia.
A dlaczego pani, panią wysłali do Oświęcimia?
Nie wszyscy, wszystkie dzieci, tam sto czterdzieści dzieci wysłało.
Wszystkie dzieci po prostu, tak?
Ta,
To ile pani była w Mauthausen czasu?
w Mauthausen byłam Rok czasu.
Rok cały.
Cały rok czasu. W tym Mauthausen. W tym, tak, Mauthausen.
To jak pani, panią przewozili do Oświęcimia, to ile pani już miała lat wtedy?
Dziewięć lat już miałem.
Mhm.
To czas uciekał już dziewięć lat.
A z, więźniowie w, w, słyszeli albo rozmawiali między sobą, że, że w tym Oświęcimiu jest najgorzej? Mówili tak, rozmawiali między sobą więźniowie?
Nie rozumiem.
Czy, czy więźniowie gdzieś, yy, na przykład w Mauthausen, rozmawiali między sobą, czy gdzieś słyszeli, że w tym Oświęcimiu jest najgorzej?
Tak.
Czy pani słyszała coś takiego?
Ja słyszałam o tym, że oni mówili, tam jest wykańczalnia.
Mhm.
Tam ludzie wykańczają. Ale że to my byliśmy osobno jako dzieci, osobno, nie z dorosłymi, tylko osobno, więc ja nie wiedziałam, co, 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 co oni wykańczają, co oni to. A bo oni chcą pozabijać te dzieci. O, to już jest nie, niedobrze.
Mhm.
Ale wywieźli nas, no to tak przyszli. A tam były y, kobiety, esesmanki w takich, takich żółtych mundurach, jakichś takich kolorów, taki, taki miodowy kolor miały.
Mhm.
Tu miały te, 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 te S S. I, i tu miały jakieś opaski takie też.
Mhm.
A ja mówię, od kiedy to kobiety są żołnierzami? Co one tutaj robią?
Ale to już w Oświęcimiu, tak?
Tak.
Mhm.
A on cicho być, to, to są, to są żołnierze niemieccy, ko, jako ko, kobiety w żołnierze, tak, kobiety żołnierze. No to cicho.
A kto tak to, kto pani powiedział, żeby, żeby pani była cicho?
No tam jeden, który umiał po, po, po jugosłowiańsku, to mi powiedział,
Mhm. Ale to w wagonie, czy już w obozie?
w obozie.
Mhm.
No i ma, cicho, no to jestem cicho. I teraz tak, Boże, co to będzie z nami? Jak to ludzie chcą pozabijać, no to gdzie się tyle ludzi zmieści? Jak w jednym baraku, w jednym takim pokoju były po, po cztery łóżka trzypiętrowe.
Mhm.
No to gdzie to się ten naród pomieści?
Pamięta pani, na który blok pani trafiła?
W jedenastym bloku byłam.
Mhm.
No i była taka opiekunka, Greta się nazywała, to pamiętam, Greta. I ta Greta, ona była taka dla dzieci bardzo dobra. I mówi, słuchaj, ty musisz pamiętać jedno, jeśli będziesz grzeczna dla Niemców, to oni dla ciebie też będą grzeczni. Ale jak ty będziesz tak pyskował, jak pyskujesz, to oni ci, oni cię wykończą.
A ja mówię, ja mam być dla, jako niewolnik dla nich grzeczna nigdy. Dla ojca i matki mogę być grzeczna, a dla nich nie. Tak wiem.
A jak to było u pani wtedy, wtedy yy, z wiarą? Jak pani, no, bo pani była jeszcze wtedy jako dziecko katoliczką, tak?
Tak.
Mhm. A świadkiem Jehowy od kiedy pani była?
Dopiero sześć lat jestem.
Aha, rozumiem. Dobrze, to będziemy, to później o tym powiemy.
Tak, dopiero sześć lat jestem.
Rozumiem, rozumiem.
Ale dlaczego? Dlatego, że ja poszukiwałam tego Boga i długo się, dużo czytam, bardzo dużo czytam o Bogu. Bardzo dużo. I mówię, nie, to ta katoliczka, przepraszam, jeżeli pan ma, jeżeli ta katolicka wiara jest tak płytka i tak po prostu ona nie lekceważy w ogóle te, tego, co się dzieje, co Bóg chce od człowieka.
Nie, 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 proszę się nie, nie przy... Mhm. Mhm.
A Bóg chce bardzo dużo. Przede wszystkim posłuszeństwa.
Mhm.
Posłuszeństwa. Pana Boga nie można okraść, Pana Boga nie można okłamać, Pana Boga nie można ubliżać, Panu Bogu nie można jakiejś przykrości zrobić. Nie wolno kląć. Tego nie wolno Panu Bogu robić.